To jakiś kurwa zaś... Jakiś Yukon? Czy co to? Może Alaska to jest. Ej, Alaska? Ej, fajna by była Alaska, nie?
Yukon. Alaska, no. A może jakieś tu B C?
No możesz dać.
Możesz dać, mam pozwolenie. Dobra. Dziękuję, Ryszardzie.
No, pięć ka.
Mm.
Oczywiście.
Oho! <laughs> Pytajniczki. Widzowie.
Te piki. Dobra, Ying Yang, Japonia.
<laughs> No co?
Zaś druga gena, no co wam się dzieje?
Halo, przyjaciele. Teraz są norweskie budynki.
Norwegia?
Jesteśmy full nord.
No.
O, pięć K.
Dobra, <laughs> ten Minas Gerais.
Brazil. Tocantins.
No pięć ka, no.
Będziemy bliżej w tym meczu, czy nie będziemy bliżej?
Nie. Aha, na pełnej. Oho, pięć ka.
pięć K. pięć K. pięć K. It's a five K Treva.
Trevor! Is it Australia? Nie, Brazylia.
The Minas. Minas jest napisane na znaku.
Piesek. Cuidado Pitbull.
Ja dam Minas, a ty daj tam, gdzie czujesz. Dobra.
No, pięć ka.
pięć K.
Klasyczne.
Ile?
Eee, Tajlandia. Imo.
No, pod Bangkokiem dałem klasycznie.
O, bliżej.
O!
Aż nawet stan dobry dałem. Czy prowincję, czy jak to się tam nazywa.
Pół człowiek, pół pytajnik.
Brazyl.
No co jest z tymi Brazyliami?
Dwa krowy brazylijskie, widzowie.
Dzisiejszymi widzowie.
To no to zaś Minas Gerais, trzeci raz.
Ja tu wyżej może pójdę dzisiaj.
O, Tocantins.
Aj!
Ile?
Ile?
Z Nor... Nor... jak to się nazywa? Budapeszt, no. Jeden na Budę, drugi na Peszt. Bliżej.
Wyżej.
Rosja. Ale jeszcze to jest Kasimow.
A idę tu daleko.
No, pięć ka.
No. Zmieniłem, tam byłem właśnie. Zmieniłem stamtąd. A dałbym... A w sumie gówno bym dał. No, to jeszcze, jeszcze meczu w Czempionie nie wygraliśmy. Pozdrawiam cieplutko.
Wszyscy robią pięć ka w każdej rundzie, no to co ja mam zrobić?
No to samo. No to nie da się nic. Teraz. Od teraz wygrywamy wszystko, a ja ci mówię to teraz. Ryszard, ufam tobie. A ty z N M P Z?
Aha, N M P Z.
O kurwa, dobra, północna ta Argentyna jest. No wiesz, może być, dobra.
Hmm.
O.
No, pięć ka.
pięć K Treva? A to Chile było.
Chile.
<laughs> Chile.
<clears throat> Dobra, pick up. Panama.
O, Panama Centrum.
No, Panama City, centrum Panamy.
Panama City Centrum.
Klasycznie. Puno. Albo Boliwia.
Aha, to co ja mam dać? Pióra? Nie no, gdzie? To Boliwia.
Pióre z ziemniaków.
Oho!
Centrum La Paz.
pięć K.
Uhuhuhuhu. Co jest, widzowie?
K. K. Co?
Francja?
Norwegia?
Widział amerykańską.
Czerwone domki z tyłu są jakieś.
Ja tam. O.
No, Norwegia.
Norwegia.
Norway? Trevor?
Serius?
Is a Norway, Trevor?
Dobra, Ghana.
Co?
O, albo Kambodża?
Co jest? Żeby dać Kambodżę.
Dobra, ja nie wiem, tą Ganę.
Dam Kambodżę przy Laos.
Kurwa, w Gwatemala.
Jak? Ja nie wiem. Jak wy to poznajecie, nie mam pojęcia.
W życiu takiej Gwatemali nie widziałem, a ja się nie znam.
Ja też się nie znam. Widzowie. Się nagrywa w ogóle? Nagrywa się. Będzie do miksów y, totalnej porażki. Będzie miks totalnej porażki.
Miksuję jak pasza.
Miksuję jej dupskę jak pasza. O, John Lennon. Lemon.
O, Brasil. Muchas gracias afición.
Wygramy co? Wygramy co dzisiaj?
No, mów Mexico. Libramento la Pardita. To jest, nie, ma, nie znajdziemy tego. No nie no, oni znajdą i zrobią pięć ka, a my nie.
Nie znajdę od razu. Już się poddajesz. Skąd to zwątpienie? Google wpisz.
No jedynie.
Nie wiem, to jest jakiś...
Las Negritas, La Incada.
Muchas gracias.
<laughs> My przecież nawet nie wiemy, jaki to jest stan, co ty tu chcesz znaleźć.
Liczę na szczęście.
Szymon. Krajobraz. Góry, Yuki,
A, you, you.
różowa ziemia. O, kolegowie znaleźli.
O, znalazł pięć, pięć K.
O, pięć ka prawie.
Znaleźli. Kurwa. Masz La Pardita jak byk.
Kurwa, to co, nie widziałeś?
Nie widziałem, bo ja byłem na północy, skanowałem.
Tunezja.
Tunezja?
Północna Sumatra słupy. Dziękuję.
Jak ty poznajesz, że to jest Nord Sumatra słup?
No jest asymetryczny z niesymetrycznymi tymi grzybkami.
To ja w ogóle nie.
A ty żeś wodę dał? Jak ci tłumaczę, co się dzieje?
Jak ci tłumaczę? Bo ja, ja ci nie ufam. O, z przodu, z przodu, z przodu nie ma tych.
No to zajebiście. Dobra, Floryda.
Oho, yy, Sławosz Uznański-Wiśniewski. Gdzie jest?
W kosmosie.
Nie wiem. O, o, Niemcy.
Espania. Woda na South. O kurde.
O, będziemy na pewno gdzieś tu będziemy.
No to może tutaj.
Barcelona. O.
Murcja.
Kartagina.
Kartagina.
Kartagena? Czwartagena?
Kartagena.
Czwartagena? Rosji? Nie.
Trevor, is it... Co to jest? Za słup.
To za słup jest.
Trevor. Czekaj, <laughs> co to jest za kraj? Co to jest za kontynent? Finlandia czy Ontario?
Aha. Czy Polska?
Przód auta jest, to nie, to Ameryczka chyba.
Ontario.
Jakiś słup z dupy. Nie znam takich słupów.
Europejski.
Bo to wygląda jak Finlandia czy coś. Estonia.
No.
Rosja.
No.
Dobra.
Co, komitujemy tu Ontario? Czy iść, iść w Finlandię?
Że idź, idź Europę, no. Nie no, powinna być Ameryczka, bo są te surowce.
Dobra, to idę w Finlandię. No to nie wiem, co mam robić. Finlandię zostać?
To idź Ameryczkę. No. <laughs> Udało się.
O, pięć K zmieniłem. Ontario klasyczne.
Ale blur.
Taki blur.
A bo to jest smolka. To wygląda jak te, jak Lesotho góry.
Bum, aha, to jak pikałem.
Aha, co?
Oho.
Czemu to tak zielono? Halo.
Lesotho góry. Oho.
<laughs> Aha.
Państwo żydowskie.
Marina View.
O, <laughs> sorry, Twitch Administration.
<laughs>
The Italian Resto Bar. No wypierdalać.
Woda na Northwest, czyli wszędzie tak jest w Izraelu. Co no to Tel Awiw? Marina View Street Bar, może znajdziemy.
Gdzie jest woda?
<laughs> Wszędzie jest woda.
Aha. Netanyahu.
Shalom.
Haifa.
Salam alejkum.
O!
No, pięć ka chłopaki.
Znaleźli.
Co tu się dzieje?
Tu. Tył auta widać.
Tył auta. Słońce świeci w mordę.
Drzewa polskie dość takie.
Polska. Co no? Słowenia, Francja, Niemcy, Bułgaria, Austria, Szwecja.
Nie wiem, to ja daję tu. Lasy słoweńskie.
No, Brogada. Broga daje takie polskie wajby.
Co tam widzowie?
No, pięć ka.
Lasy szwedzkie jednak. Chłopy obydwoje w Szwecję idą.
Bo to oczywista Szwecja była.
Oczywista. O, masz Yukon oczywisty.
No dobra, to jest proste. Yukon.
Klasyczny Yukon.
No, jednak nie Yukon.
pięć K? Jednak nie Yukon. British Columbia jednak. Br British. Trevor?
British. No zaś Tajlandia. Dobra, Tajlandia przy granicy z kimś tam.
Trevor?
Trevor to... O, Trevor tutaj mieszka.
Tajski Trevor. No, oczywiście.
No, między wszystkimi.
Ile? sześćset? O kurwa. Mam szansę. Jest szansa wyruchać szympansa.
sześćset?
Och kurwa, no nie ma szans.
No, jest szansa, że jesteśmy w Finlandii.
Mario Manientieje.
No to Tampere. Trevor. Trevor is Finland. O, pięć K.
O! F K Trevor. Trevor.
O nie.
Ekwador. <laughs> Ekwador. Tu, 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 tu. Ekwador, Kolumbia.
Hmm.
Tego typu.
No, nie da się ukryć.
Ciężko się schować.
Ciężko się, <laughs> ciężko się schować. Dobra, no Ekwador, Kolumbia, pewnie będzie Meksyk.
A, no to El Clasico, no to jakieś Quito.
Chyba że Brazil. O, pięć K.
Medellin Centrum.
No, przejeb... A nie, jeszcze nie.
O, o. pięć iks uszkodzenie. Uszkodzony to ja mam mózg, co za słup jest.
Co to za słów jest?
Z dziurami. Y, Brazil?
A portugalski.
O Chryste, no to...
Ekwador!
Trochę pod ciebie pójdę, no bo co zrobię?
O, pod ciebie. Dobra, pięć K zrobiłeś.
O kurwa. Razy sześć uszkodzenie.
No, no teraz o centymetr się pomylimy i to już jest koniec. Mexico!
Teraz se możemy strzelać gdziekolwiek. Ja bym powiedział, że to jest Nayarit. Tepiś, tak zwany.
Nayarit.
Dobra, nie dajmy czasu. Ja i tak nic lepszego nie wymyślę. G G, napiszę jeszcze.
Dobra.
Meksyk Centrum.
O, pięć K zrobił. Dobra, esa.
pięć K.
<laughs>
<laughs> Nayarit typowy.
Nayarit. Oddało.
Co to oddało, widzowie?
No.
Oj, będzie na odcinku.
Pierwszy win w czempionie.
No, Nayarit oddał. Nayarit oddał.
O, Trevor, is it Australia?
Trzeba. To Tasmania jest przecież.
Dobra.
Devonport.
Victoria.
Victoria. Devonport.
Oho.
O, pięć K.
Okej. Ale czutka wchodzi dzisiaj. O chuj złoty.
No, odpalone zostało. Dobra. Chile. Nie, to nie jest Chile.
Sheila?
Nie.
Meksyk, no. Będzie Meksyk. Coś bliżej Yucatanu.
Bliżej Yucatanu, czyli Kolumbia. Słup jest oktagonalny.
Weź tam znać. The Chiapas. Go.
Puebla.
The five K driver.
No, Nayarit. No, Jalisco.
Nie. Jalisco. Domeczek.
To jest Polska. To jest dworzec jakiś w Polsce.
Piątek. Mhm. Kolejowy.
No powiedz mi, że to nie wygląda jak Polsza.
Nie, to pomarańcz. A nie, to jabłko jest. Kurwa, myślałem, że to pomarańcze jest. Na drzewie.
<laughs> Dobra, no to jest po, w Kresy Wschodnie.
Jabłka rosną.
To jest dworzec jakiś Lubomirskich pod Augustowem.
Bardziej. Mi to jakoś czesko wygląda.
Jabłka polsko wyglądają.
Jaj, polskie jabłka. Jona Gold tak zwane.
No, we Francji.
No. Francuskie jabłka jednak były.
Ale czerwono.
Good, good day. Lewostronny ruch. Klasyczne Bertolinio. Do prawa.
No to jest gościu N T.
Pajamaju. Nie ponimają tam.
No, niżej.
No.
Bo tak to jest, no. Dobra, chłop na kładzie.
To Rosja, no co?
No to Estonia jest.
To nie będzie jakaś Rosja śmieszna? Ja bym poszedł w starą Rusę.
Skąd ja mam wiedzieć takie rzeczy?
Starą Rusę bym poszedł. No.
Trochę bliżej mnie idzie.
Mhm.
To była ironia jak coś.
Tup.
Hmm, Francja.
Niebieską naklejką.
Dobrze, to jest... Wygląda jak...
Jakie góry są na East. Giga góry są na East. Gdzie jakieś Grenoble. Są Alpy. Zaczątek Alp to są.
<laughs> Zaczątek Alp. No, zaczątek Alp.
Oho. No. Avignon. Rumunia.
Trzeba. Przecież to jakieś kurwa same Mercedesy jeżdżą i Audi.
No. Nie wiem. Rumunia, Węgry. Nie wiem, Rumunię dał jakoś przy granicy w, w lasach węgierskich.
Niemcy dom.
<laughs> No też może być. Ja dam Rumunię.
Szwajcaria hedge. No, Belgia.
O, Belgia pięć K.
Kurwa, Belgia. Centrum Brukseli.
A były czerwone te rejestracje? No nie wiem.
Chuja tam było. Dobra, Pietraki.
U S A.
No, zdecydowanie. Dobra, Belgia.
Ruinka. Belgia. Niemcy. Groningen.
Nie, to nie może być Belgia. No, centrum Paryża.
Centrum Paryża. Żyjemy? Żyjemy. Dobra, teraz robimy ich.
<laughs> No, trzeba.
O kurwa. No masz jakieś tutaj mety.
Dobra, Abuja, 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 Abuja. No, przegraliśmy.
No i chuj. Unlucky widzowie, w ogóle ile odcinek trwa? Bo tam nagrywam cały czas. Po trzydzieści minut. Pojebało mnie.